Nie jestem jakiś tam zawodowy youtuber, co najwyżej nagram nieraz w taki sposób, żeby coś udowodnić.
Zatytułuję, słuchaj, zatytułuję film z wizytą uznanego youtubera. Chcesz? Jest już. Arturek, jest. <laughs> Ale zima tu u ciebie?
Cześć Michale.
Jak tam, zdróweczko?
A tak ci powiem, zimno coś dziś.
Walizka widzę wypełniona.
Jo, wziąłem to co zawsze, ale tak jak mówiłem.
Weź to, co najpotrzebniejsze.
Dobra, mamy ten kluczyk? Nowy i stary już docięty dzisiaj, nie?
Więc tak, przyjechałem tutaj do mojego kolegi Artura. Będziemy właśnie
Trzymaj tam, wepnij się.
dogrywali będziemy kluczyk.
Albo poczekaj, ja go trochę rozciągnę, bo ja go mam tak ściągnięte, żeby mi przeważnie nie był za długi. Bo to, wiesz, tak jest wygodniej mi. Bo przeważnie, wiesz. Dobra.
Dobra, wpinamy się w OBD. Samochód kupiłem z jednym kluczykiem i z uwagi na to, że właśnie mam takie znajomości, że jest możliwość dogrania po prostu drugiego kluczyka. Drugi kluczyk z tym całym układem scalonym zakupiłem z Allegro za 8 dych. Docięcie go, dorobienie około 30 czy chyba 40 zł. No i dziś przyjechałem na dogranie, bo nie lubię po prostu mieć jednego kluczyka, bo tu różnie, różnie jest. Także aparatura odpalona.
Zobaczymy, co tutaj.
Pierwszy haker polski zaczyna.
<laughs> Haker. Ty, weźmiemy tak. Odpalimy kabelek. Pierw. Wczytuje się. Coś tam.
To jest Opcom.
Opkom, tak. Opkomik jest. To był 10. rok, nie?
Tak.
Czy 11?
Dziesiąty.
10. Insignia. Cach. Nadwozie. Cach. BCM tu jest. No, się wczytał. Zapłon daj, bo musimy mieć zapłon. Ona obojętnie na jakim, ważne, żeby był. Kluczyk może być dowolny. Programowanie. Wyłącz zapłon. Mamy, wyłączamy zapłon. Proszę czekać.
Włącz zapłon. No i mamy to czekanie 10 minut.
Mhm.
Będziemy sobie czekać teraz je.
Czyli pobajerzymy.
Pobajerzymy.
Do zobaczenia za 10 minut. <laughs>
<laughs> Proszę czekać. Usuwanie starych kluczy. Wyłącz zapłon. Mamy wyłączone. Proszę czekać. Włącz zapłon. Czy chcesz dodać nowy klucz? Tak.
No oczywiście, no po to przyjechałem.
Aktualnie 0 kluczy zaprogramowanych. Zobaczymy, czy go zaprogramuję, bo to jest teraz ten nowy, nie?
Nie, to nie stary.
Jo?
Mhm.
Aha. Dobra.
Nowy mam tu.
To nie trzymaj go blisko tam. Wiesz?
Weź mnie nie stresuj.
No, bo może się tam... A wyłącz zapłon. A ja patrzę się tu jak ten, <laughs> wiesz?
Nie wiem, światło się odbija od tego i tak nie widzę, co tam pisze.
Umieść nowy klucz i włącz zapłon. Dobra. Programowanie klucza piszę. Wyłącz zapłon. Włącz zapłon. Czy chcesz zaprogramować kolejny klucz?
Yes, of course.
Tak. Wyłącz zapłon. To teraz tego odkładam tutaj na deskę. Zamknij i otwórz drzwi kierowcy.
Tak?
Mhm. I otwórz. I włącz zapłon. Programowanie klucza. O, teraz pokazuje, że zaprogramowało pierwszy, nie?
Mhm.
A wtedy, jak mieliśmy pierwszą historię z tematem,
Mhm, mhm. No to była ewidentnie wina prądu.
to ten akumulator broił. Mamy zapłon, czy nie? Drugi raz robię Insignię w życiu. <laughs> Jeśli chodzi o klucze, nie?
Mhm.
No bo ten sprzęt mam od niedawna.
<clears throat> Bo jakby ktoś na przykład przyjechał z, nie wiem, z Volvo albo z Peugeotem, to nie dograł się.
Nie, nie, ja nie robię innych marek. Na razie, wiesz, skupiam się na Oplach. Głównie robię o takie, jak tam stoi, możesz sfilmować. <laughs>
Vectra C w automacie, 2004 rok.
Tak.
Full wypas z tym Audi Concert, Audi Concert, co ja gadam.
Opera.
Opera, Opel ma operę. Fajny system nagłośnienia, także byłem świadkiem, miałem możliwość po prostu doświadczenia, doznań <laughs> muzycznych. Nie no, auto fajne, fajne. Artur też długo go szukał z takim wypasem i z takim wyposażeniem.
3 dni.
3 dni go szukałeś?
3. No tak. 3 dni go szukałem. Nie wiem, co on robi w ogóle. Dobra, lepiej sprawdźmy, czy on zapali. <laughs> No, najważniejsze, że odpala. <laughs> To jest teraz ten nowy.
Tak, to jest teraz ten nowy.
Dobra, to teraz go zgasimy. Weź, otwórz drzwi i zamknij, żeby on myślał, że wysiadłeś. Więc się zamykamy. Sprawdzamy pilot. Działa pilot, bo ja zawsze wszystko sprawdzam, bo taki jestem. Weź otwórz teraz tam drzwi, żeby myślał, że system, że kierowca wsiadł. Dobra. No ten już mamy sprawdzone. Teraz zrobimy to drugim kluczykiem. Czy wszystko jest tak, jak ma być? Czy jakiś immobilizer się będzie świecił, blokował? Nie. Wszystko zgasło. Jest napisane, że jest zima i uważaj, bo może być zimno.
Tak.
Więc jest zima i może być zimno. <laughs>
Wszystko gra i buczy.
Gdybyśmy tego nie wiedzieli, to moglibyśmy mieć wypadek, bo ja ostatnio właśnie, to jest z swojej branży, czytałem reklamę
Dokładnie. Tak.
z LG pompy ciepła.
Mhm.
Weź otwórz i zamknij, żeby myślał, że wysiadłeś. Dobra, sprawdzimy drugi pilot. Dobra, zamknął auto. Teraz otworzył. Już otwarte, zamknięte, otwarte. Działa. Weź otwórz drzwi, żeby myślał, że wsiadamy. Proszę bardzo, mamy dwa kluczyki. Udało się. Normalnie, tak jak należy, bez żadnych komplikacji, bo o komplikacjach,
Porządna firma, także jeżeli macie problem z Oplami, zapraszam, znajdziecie
ale z tymi starymi. <laughs>
kanał na YouTubie pod nazwą Modrzej Tech 2 przez Y.
Nie jestem jakiś tam zawodowy youtuber, co najwyżej nagram nieraz w taki sposób, żeby coś udowodnić.
Zatytułuję, słuchaj, zatytułuję film z wizytą uznanego youtubera. Chcesz?
Tak będzie.
Ja jestem mało znany <laughs> raczej, ale chyba jest 40 subskrybentów.
No, ale to będzie, czekaj, jak to się nazywa taka fałszywa wiadomość w opisie?
Ja... Fake news?
Fake news? Jakoś inaczej. No jakże tytuł filmu dajesz, wiesz, jakiś taki żeby klika, clickbait.
Ale wiesz co, ostatnio się bawiłem... O, clickbait, tak. Ostatnio się bawiłem w jakiejś Astrze J, nie?
Aha.
I ten telewizorek, co tu pokazuje takie tam rzeczy.
No. A powiedz mi, mój przyjacielu, czy byś mógł mi sprawdzić te czujniki parkowania.
Tak.
Wyobraźcie, że chyba szlak trafił któryś czujnik, bo przy włączeniu biegu wstecznego wywala awarię.
Zaraz tutaj podwozie.
Sprawdź czujniki parkowania. Jest klucz i sprawdź czujniki parkowania.
Mhm, czekaj. Czy ja dobrze wybrałem auto? Insignia jest. Insignia, cach. Nadwozie. Ja chciałem najpierw wejść w sterownik telefonu, odbiornik radia, brzęczyk, kamera. A gdzie są zegary? Tu u góry. Ja szukam sterownika zestawu wskaźników, który jest u góry. Wiesz?
Mhm.
Dobra, zobaczymy, czy tutaj można zakodować bajery w wyświetlaczu. Na przykład wskazywanie napięcia akumulatora.
To?
Ty jesteś fanem, od niedawna jesteś fanem diesli, wcześniej poznaliśmy się przy benzynie.
I LPG? <laughs>
Tak, a teraz mamy diesla, a jak już żeśmy sprawdzili przy kodowaniu kluczyka wcześniej, akumulator warto mieć dobry.
No, dokładnie.
<laughs> Więc
My w ogóle z Arturem, to jest historia, że poznaliśmy się przez OLX. Artur ma ogłoszenie na OLX-ie właśnie odnośnie w jakichś tam drobnych elektronapraw oraz takich technicznych typu właśnie laptop, dogrywanie, programy i tak dalej, czy zaprogramowywanie, i po prostu napisałem SMS-a z prośbą o dogranie właśnie kluczyka do Zafiry, nie?
my kluczyk robiliśmy, bo ja nie pamiętam.
Kluczyk robiliśmy i wtedy radio.
Radio. Tutaj, gdzie teraz, to radio.
Tak, i wtedy radio.
Pamiętam, jak na wakacje miałeś jechać.
Tak, tak. Szlak trafił radio.
I wtedy mi powiedziałeś, że założyłeś niedawno kanał.
No, jeszcze się...
Ty masz tu radio z nawigacją? Masz.
Tak.
A czemu tutaj jest wyłączone, że nie ma pokazywać z nawi? Tutaj właśnie można wybrać niby i dodatkowe informacje na wyświetlaczu wyświetlacza pomocniczego. Zobaczymy, co to zrobi, nie? Czy wybuchnie ta...
Ja pamiętam, jak się nabijałeś, że miałem 25 subów, a ty miałeś 40, czy tam 30. <laughs> A i co teraz?
Ale wtedy zaczynałeś, ta.
I co teraz? Nie no, śmiech.
Dobra, zrób. Naciśniemy zrób i zobaczymy, czy tam pokazało, że jest. Teraz ty jako użytkownik tego samochodu, może tam pogrzeb tam tą lewą manetką, czy jest więcej funkcji teraz niż było dawniej.
Co mam ci zrobić? Łe, no kurde, chłopaki. Mam nawigację tutaj w małym fisie. Nawigacja doszła. Zegar, proszę bardzo.
To taki stoper, nie? Tam.
No. Średnie zużycie to było, zasięg to było, licznik biegu to było, ale nawigacja. Łe.
No. Tam jakieś jeszcze pierdoły były, ale to już pominąłem w ogóle w rozważaniach, bo to nieistotne.
Aha.
Nie wiem, czy ta nawigacja działa, byś musiał spróbować ją odpalić, wybrać gdzieś może trasę i ona wtedy powie. Wtedy powie.
No czekaj, no zaraz prawa autorskie.
Ta, to całkiem ścisz, bo zaraz Google pożre całe prawa autorskie. Ostatnio też coś nagrałem z Metallicą i mi wyświetliło, że
Co ty? Wiemy na przykład, kurde.
Gdańsk napisz albo Warszawa, Toruń, O, R. Toruń Stary może być, albo jakiś tam Toruń.
Dobra.
Start Navy i co?
Planowanie trasy.
A nie było tego?
Nie.
A widzisz.
Nic od nawigacji nie miałem tutaj.
No to masz teraz.
Trasa została skalkulowana.
Widzisz, teraz będziesz mógł jechać jak durczok.
Kurde, faja.
Nie będziesz musiał się skupiać, wiesz, tu masz i tu.
No. Aha.
I tu masz kompas teraz, nie? Względem.
Wiem, że jeszcze mogą było, ale to ja nie wiem, czy to nie jest po tej lifcie, że ten FIS jest dzielony właśnie na takie sekcje, wiesz, u góry 1, 2, 3, 4, 5, 6 i jest, ktoś tam też pokazał filmik na YouTubie, jak sobie dograł czujniki parkowania, że było to auto, nie?
Mhm. Aha. Mhm.
Tak jak teraz patrz, otworzysz samochód i jest, masz drzwi otwarte, nie?
Mhm. Mhm.
To było, wiesz, który czujnik na przykład tam się wychylał, że łapał ten, nie?
Mhm. Dobra. Słuchaj, tu mamy teraz tą przeszkodę, stoi tam, taka srebrna. <laughs> Będziemy testować na niej ten...
To szkoda.
Gdzie jest ten od parkowania? Sterownik świateł. To nie będzie w BCM-ie?
Pytaj się mnie, ile wody do gładzi dodać, żeby się dobrze nakładało, to ci powiem, ale czy to w BCM nie będzie, to zabij mnie.
Dobra, tu są tam błędy jakieś duperele. Airbag, kontroler. Gdzie jest parkowanie?
Nie widzę tu odparkowania modułu. Wiesz, wychodzi na to, że muszę iść po ten MDI chyba. Bo to lepiej mi zadziała, coś mi się wydaje.
A MDI to jest?
No to jest taki też GM-owski. Znaczy no Opcom nie jest GM-owski to, co teraz robimy.
Mhm.
Ale szybciej się robi. No dobra, ale tak przelecimy. Wszystkie błędy niech obczyta go tam.
Mhm.
Co on zrobi? Zobaczymy. On chyba nie obsługuje. Jest sterownik systemu pomocy przy parkowaniu. A widzisz, teraz to ja... Jest takie urządzenie jak parkowanie.
Mhm.
Kody błędów zobaczymy. Prawy narożny obwód tylnego czujnika układu wspomagania. Zamontowano nieprawidłową część. Czyli albo widzi, że jakby był, albo zamiennik jest, nie?
Zamiennik.
Ale to co, ty kombinowałeś coś?
Mhm.
Nie, po prostu może on widzi nieprawidłowy pobór prądu, że jest, wiesz, bo coś...
Nie, nie, nie. Ale to też czytałem właśnie historię. Gość ma na... Marcin Robię to sam.
Mhm.
Tak, tak się nazywa kanał. I on ma właśnie też Insignię.
Czekaj.
I też właśnie wstawił filmik odnośnie czujnika parkowania, czy zamiennik, czy oryginał. Bo też jak wsadził zamiennik, to mu samochód tak jakby, wiesz, raz działał, raz nie działał
No, kumam.
ten czujnik, nie? No,
Tutaj nic nie ma. Bloków pomiarowych tutaj ja nie widzę, żeby pokazywało mi odległości w ogóle. Ten sprzęt nie potrafi tego. On potrafi tylko błędy czytać.
to najważniejsze.
Nie, to już jest lipa. Aha, tu jest tylko WIN z tego urządzenia. Dobra, nic tu nie można programować więcej. No, ale strasznie długie te nazwy.
Mhm.
W starych Oplach jest krótko Park Assist i już wiesz, że to chodzi o park i ja po literach nawet. Jak masz tu nadwozie, sterownik, wszystko się nazywa sterownik, no to wiadomo, że sterownik.
Mhm, mhm.
Ale gdzie on teraz tu jest? Tu go nie ma. Nie? Nie ma go. Ja nie widzę go. Nie wiem, czy ja jestem ślepy. W podwoziu nie ma.
Też nie ma go tu. Nigdzie nic nie ma. A tam wtedy znalazłem. No ale dobra. Pójdziemy po MDI.
Dobra. Do zobaczenia za chwilę. Zmiana sprzętu.
Teraz tak.
<laughs>
Co ja chciałem nacisnąć tu? GDS-a.
Jest podłączony nowy sprzęt. Też pod gniazdo OBD. A tego to nie widziałem u ciebie.
No bo nie używaliśmy.
O, to widać, że jeszcze pachnie nowością.
Powiem ci. Ja mam to gdzieś tam, nie wiem, pół roku może.
Nie?
Może nie, może od jesieni, o.
Mhm.
Mamy luty. No to zobaczymy, co mi tu wyświetli.
Jo.
Czy licencję trzeba odnowić? Oczywiście, że trzeba. Dobra. Brzęczyk. Pozycja postojowa. Czekaj, zobaczymy. Czy jakbyś pojechał na drive i jedź tamtego rupcia. Mamy jazdę, ono...
Jesteś pewny?
Jojo. Zobacz, czy coś tam pokaże. A tu mam wskaźnik liniowy. I już masz błąd, nie?
No. I już jest błąd, tak. Sprawdź układ czujników parkowania, czyli one nie zaskoczą. Będzie to...
Nie, nie, to w ogóle wtedy nie zaskakują niestety.
No.
I mamy tutaj moduł sterowania. Zapisano jeden błąd, ten jeden jest tylko.
Ten jeden czujnik.
Tak, szczegóły jeśli wezmę, no jest ten sam 961. No, prawy narożny tylny.
Mhm.
I jakby nieprawidłowa część była. Moim zdaniem coś tam ugniło w nim, może od lodu, od mrozu.
Mhm.
I po prostu rezystancja się zmieniła i on widzi źle.
No ja zamówiłem no zamiennik, nie? No bo oryginał kosztuje około 8 dych, a zamiennik 27, no to...
O, no to tani w miarę.
No, no.
Bo ja ci powiem, że ja miałem kiedyś sytuację w Zafirze, takiej jak miałeś, zamienniki i było tak, że nie generował błędu, ale też przeszkód nie widział.
Mhm.
On po prostu był jako statysta, że system był w trybie takiego jakby no, takiej sytuacji bez błędu, ale funkcjonowania nie było, to znaczy pozostałe widziały, ale jeżeli akurat on jest zewnętrzny, no to trzeba by na pewno sprawdzić, czy na pewno działa, nie?
A, aha. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Po montażu, bo może być oszukany.
Mhm.
Nie ma, nie, to zastanowię się nad poczytaniem internetu, bo u mnie na wsi to Insignie słabo jeżdżą.
Mhm.
<laughs>
Aj to gadasz.
Nie no, żartuję, ale nie wiem.
Będzie się pojawiać.
Też mam angielski, nie?
Ja.
Ale no ja mam starą Vectrę i tam nie ma czegoś takiego jak możliwości takie, żeby w ogóle był polski.
Mhm. Mhm.
Wiem, że ktoś tam zrobił samo menu, że jest po polsku tam menu wyboru. Chyba Sebastian już zaraz przyjedzie.
Bardzo Ci dziękuję.
Cześć.
Do zobaczenia następnym razem. Nagramy filmik o diodzie.
I niech ci... No diodę zrobimy. Właśnie przyjechał Sebastian
No, następny klient przyjechał, także ruch w interesie jest.
na diagnostykę taką szybką.
Jeżeli macie... Tak, jeżeli macie problemy z Oplami, modrzeytech2, kontaktujcie się, piszcie w komentarzach, na pewno Artur pomoże. Sami mieliście tutaj przykład, że firma solidna. Dzięki bardzo jeszcze raz, Artur.
No cześć.
Najlepszego. Pozdrów żonę i przeproś ją.
Jo, dzięki.
<laughs>
<laughs> Żona to wiesz, musi po prostu nieraz poczekać na mnie.
Dobrze. Kocha to zaczeka. Dzięki bardzo.
Jo, tego Opcoma wziąłem, nie? Czy z tyłu jest?
Czekaj. Jeszcze jest coś z tyłu.
Bo...
<laughs> Trzymaj się.
Cześć Sebastian.
Na raziówka. Czyli sami widzieliście, że takie znajomości warto jest utrzymywać. Naprawdę bardzo przyjemnie mi się zawsze z nim gada. Przyjemnie jest się spotkać co jakiś czas, ale tematów zawsze mamy 1 500 000, że nas wtedy żony wyzywają, co my tak długo robimy i gdzie my tak długo jesteśmy. No, sami mieliście tutaj przykład też, że po prostu no, gość ma pojęcie, co robi i jak robi, także naprawdę no, polecam, jeżeli macie problemy z Oplami, z dogrywaniem jakichś tutaj dodatkowych funkcji. Ja właśnie tutaj jestem w trakcie testowania właśnie dodatkowej funkcji nawigacji tutaj na FIS-ie. Wszystko ładnie pokazuje i sam nie wiedziałem, że można taką opcję dograć. Także jadę już do domku. Słoneczko świeci. -6 na dworzu. Chmurek nie ma, znakiem tego, że dzisiaj przypierdzieli w nocy. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli macie pytania, piszcie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Hej!